Cześć, witajcie, z tej strony Mrówki w Trawie. Dzisiejszy odcinek znowu będzie na łonie natury. Dzisiaj, jak wam w poprzednim odcinku obiecywałem, będzie opening otóż naszej kolonii mrówek. Więc bez dłuższego gadania powiem wam jeszcze tylko, że jak będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to niedługo będzie następny film openingowy z kolejnej kolonii mrówek i także formikarium, takiego, którego jeszcze nie było na kanale. W ogóle zrobione w innym stylu. Więc zaczynamy otwieranie. Więc tak, otwieramy dalej. Mamy tutaj folię. Więcej folii. Tam jakieś coś. Nie wiem, jak się ta folia nazywa, ale po to, żeby się tutaj nic <clears throat> nie gniotło. Gazety. I najważniejsze, czyli nasza kolonia. Dalejsze otwieranie będzie kontynuowane w domu. Więc dobra, zdecydowałem, że skoro jesteśmy już na dworze, to niech tak już w miarę pozostanie. Więc tak, otwieramy tutaj opakowanie, folię bąbelkową. Trudno się otwiera trochę. Ale ogólnie tego gatunku mrówek jeszcze u nas nie było. I też podpowiem wam, że to nie jest do końca zagraniczna mrówka, bo tak, żyje także za granicą, ale jest w Polsce, ale niestety nie w tym regionie, w którym ja żyję. Ona pochodzi z południa Polski. Można ją tam właśnie spotkać. No i bardzo lubię takie skaliste tereny. To chyba już eksperci wiedzą, co to jest za gatunek. A tutaj jeszcze jedna warstwa. O, proszę. Okej. I otwieramy. A więc tak, mamy tutaj, proszę państwa, mamy tutaj Lasius emarginatus, czyli hurtnica skalna. Tak, ona jest właśnie z południa Polski. Przyjechała do mnie, no gdzieś tak 3 dni zajęło przyjazd. Można zobaczyć u niej tutaj, że są chyba raz, dwa, trzy, no może nawet sześć robotnic. Więc to spoko. <laughs> Miało być pięć, jedna w bonusie. <laughs> Także królowa jest bardzo, wygląd ma taki. Jakby to wam powiedzieć, no dość ciekawy.
Spójrzcie tylko, tak trochę przypomina mi no, królową Lasius flavus, tylko że bardziej ma takie... Wielkość jest podobna tej królowej, ale tak ogólnie to kolor jest bardziej czerwony. Można zauważyć. Tak, można tutaj też zauważyć, że także są larwy i jaja i chyba poczwarki tam są. Chyba tak. Jestem bardzo, ale to bardzo szczęśliwy. A dlaczego jestem szczęśliwy? No, powiedzmy, że z prostych powodów. A z takich, że ten gatunek mrówek charakteryzuje się tym, że jest bardzo agresywna i w takim sensie, w sensie dla mnie, dla mrówczarza, ogólnie jest bardzo, ale to bardzo pozytywnie. Dlatego, bo chodzi w tym o to, że jak się podaje jej karmę, to ona już od razu, najważniejsza rzecz, którą robi, to idzie po tą karmę. Prawda? Bo i to jest bardzo wojownicza mrówka. Z tego, co było w opisie. Więc sobie postanowiłem, że właśnie sobie taką zakupię. Polecam wam na Allegro, tam jest no 59 złotych, no z dostawą. I tu jest od 5 do 15 robotnic. Ja dostałem 6, więc wow. <laughs> Dobra. A tak jeszcze do rzeczy. To z tą kolonią na pewno będzie dużo eventów, dlatego, bo no, jest bardzo ciekawa i na pewno nie będziemy się nudzić przy tej kolonii. To nie jest tak jak przy Lasius flavus czy Lasius niger. To jest tak, że one będą po prostu bardzo chętnie polować i bardzo chętnie jeść, co też sprawia, że będą żarłoczne i będą bardziej ekscytujące no, walki. W takim sensie, że nie będę oczywiście im dawał żywych mączników, bo to jest trochę wariactwo jak dla takiej małej kolonii, ale na pewno będą już od razu mogły jeść, no, chodzi w tym o to, że wyślą całą bardzo dużą ekspedycję po jedzenie. I to będzie naprawdę świetnie wyglądało. Może za jakieś tam parę miesięcy, jak kolonia będzie większa o wiele, to będziemy wtedy mogli, no, zrobić właśnie taki event. Tak więc, jak mówiłem na początku odcinka, postarajcie się dobić te 10 lajków, bo to naprawdę nie jest dużo. To będzie dość ważne, bo chciałbym, żeby ten filmik poszedł do większego grona osób, bo można ostatnio zobaczyć, że przez te 5 miesięcy od trwania mojego kanału, już prawie pół roku, to no, coraz mniejsza jest oglądalność. Pierwszy odcinek miał bardzo dużo wyświetleń jak dla takiej osoby jak ja.
Tam 2000 czy tam 1000. Jestem z tego zadowolony, tylko niestety po tych paru miesiącach zaczęło to spadać. I pewnie dlatego, że YouTube tnie mi trochę zasięgi i mam nadzieję, że będziecie mogli no zostawić te 10 like, żeby chociaż no trochę więcej było wyświetleń, jeszcze tamte osoby zostawią like, więc proszę was. Nie żebym żebrał. Tak więc z tej strony były Mrówki w trawie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!